Samojedy. Ciekawostki. Zacznijmy od tego, że samojedy nazywane są uśmiechniętymi psami północy. Wynika to z tego, że kąciki ich warg są tak lekko podniesione, dlatego te psy wyglądają, jakby cały czas były uśmiechnięte i co ciekawe, rzeczywistość właśnie taka jest. Ponieważ samojedy są psami bardzo, bardzo wesołymi, uwielbiającymi wszelkie zabawy oraz robienie psikusów. Więc ten wygląd takiego uśmiechniętego, cały czas, cały czas wesołego i pozytywnie nastawionego do wszystkiego psa jest rzeczywistością. Samojedy to też najbardziej nastawione na człowieka psy, przedstawiciele psów pierwotnych i psów zaprzęgowych. Oddane, wierne, naprawdę bardzo, bardzo mocno wiążące się z ludźmi i wśród tych psów pierwotnych i zaprzęgowych to właśnie samojed jest psem najbardziej nastawionym na człowieka i takim największym przyjacielem ludzi i bycia z tymi ludźmi. Ta gigantyczna chęć bycia z nami oraz gigantyczne oddanie i miłość powodują, że samojedy mogą być wręcz o nas zazdrosne i być o nas zaborcze. To właśnie im powinniśmy poświęcać nasz czas, to właśnie one powinny być w centrum uwagi i często dochodzi do takich sytuacji, że samojed jest tak mocno związany z człowiekiem, że jemu przeszkadza, że w ogóle myślimy o tym, żeby poświęcić ten czas, który ten pies uważa, że jest należny mu, przeznaczamy na przykład na innego czworonoga. Dlatego musimy o tym wiedzieć, że samojedy wręcz bywają zaborcze i zazdrosne o nasz czas i o naszą uwagę. Kolejną ciekawostką jest to, że sama nazwa wywodzi się od plemienia Samojedów, któremu te psy towarzyszyły, towarzyszą nadal, ale towarzyszyły już kilka tysięcy lat temu. To właśnie tam powstały samojedy, czyli psy, które były wykorzystywane jako psy pociągowe, zaprzęgowe, psy myśliwskie, psy stróżujące oraz psy do towarzystwa. Ponieważ właśnie dzięki temu, że te psy były traktowane przez samojedów, ówczesnych ludzi, jako taki fajny, miły, przyjemny towarzysz, to ten charakter samojeda mocno odbiega od tych charakterów innych psów zaprzęgowych, pierwotnych i samojed jest psem tak blisko związanym z człowiekiem, ponieważ ten samojed był tam traktowany jako zwykły, normalny członek rodziny, taki prawdziwy towarzysz i przyjaciel i po prostu to właśnie wpłynęło na tego psa najmocniej. Kolejną ciekawostką jest to, że samojedy są dosyć głośne, hałaśliwe i mają bardzo, bardzo charakterystyczny głos, I te dźwięki, jakie wydają, są bardzo charakterystyczne. Oczywiście nie wszystkim one mogą się podobać. Do tego suczki są najczęściej troszkę bardziej hałaśliwe i gadatliwe niż psy. I wiele osób po prostu albo nie lubi tych dźwięków wydawanych przez samojeda, albo może im po prostu przeszkadzać to, że tych dźwięków jest tak dużo i są tak głośne. Ale ta wokalizacja to jest po prostu część tego psa. Ten pies wokalizuje, wydaje odgłosy właściwie w każdej sytuacji i robi to o wiele częściej niż większość innych psów. Co ciekawe, choć jak na psa zaprzęgowego nie mają jakichś dużych wymagań ruchowych, to jednak jeśli porównamy go z tymi innymi zwykłymi psami, to te potrzeby ruchowe są duże. Więc nie dajmy się zmylić tym wszystkim opiniom, że samojed to nie jest pies, który potrzebuje dużo ruchu, który będzie zadowolony z niewielkich spacerów. To, że on jest mniej ruchliwy niż na przykład malamut czy husky, wcale nie oznacza, że potrzebuje tego ruchu mało. I kiedy porównamy go z innymi psami takimi zwykłymi, tak to ujmijmy, to ta potrzeba ruchu okaże się bardzo duża. Samojedy są też psami bardzo odpornymi na zimno, na śnieg, a nawet na deszcz i wilgoć. I co ciekawe, całkiem dobrze radzą sobie z wyższymi temperaturami. Chociaż tu jak zawsze nasz czworonóg musi mieć zapewnioną odpowiednią ilość świeżej wody, zapewniony cień i treningi cięższe, dłuższe spacery robimy rano albo wieczorem. Ale to dotyczy wszystkich psów. Ale dzięki temu, że samojed w miarę dobrze znosi te wyższe temperatury, nie sprawia on tak wielkich problemów niż inne psy, jak inne psy, które mają tą sierść dosyć dużą. Chociaż samojed to pies niewiarygodnie oddany, bardzo wierny, posłuszny, to jednak wiele osób dziwi się, że również samojed ma swoje zdanie. I ma to swoje zdanie dosyć mocno rozwinięte, ponieważ samojed też ma swój rozum i niekiedy samodzielnie podejmuje decyzje, więc wiele osób jest zdziwionych, że samojed mógł coś zrobić po swojemu. A to, co ciekawe, przecież pies pierwotny, mocno różniący się od innych psów pierwotnych, bardzo mocno nastawiony na człowieka, mówię to już chyba po raz piąty, ale jednak nadal pies, który ma swoje zdanie, potrafi być niezależny i wiele osób może być tym faktem naprawdę zdziwione. Samojedy słyną też z tego, że są mistrzami w unikaniu kłótni z innymi psami. Mocno odróżnia to te psy na przykład od malamuta, czy też od huskiego, czy innych psów zaprzęgowych, pierwotnych. Po prostu samojed świetnie dogaduje się z innymi psami I zrobi wszystko, żeby po prostu nie wchodzić w konflikt z tymi innymi czworonogami. Samojedy, jak wszyscy wiemy, mają kolor biały, ale bardzo często ten kolor jest taki bardziej kremowy. I nie wynika to z tego, że ten pies jest jakiś ubrudzony, ktoś o niego nie dbał, po prostu niekiedy on jest kremowy. Do tego ten kremowy czy też biały samojed wcale tak szybko się nie brudzi. To nie jest pies, który łapie jakoś brud o wiele szybciej niż inne psy i naprawdę ten kolor w tej materii nie przeszkadza. Choć samojedy kochają ruch, to jednak lubią też jeść. I musimy bardzo mocno uważać na to, żeby nie łapały zbędnych kilogramów. Co ciekawe, ten wulkan energii, jeśli by to tak można powiedzieć, jest też dużym łakomczuchem i kiedy dajemy mu dużo żywności, jedzenia, o co po prostu potrafi bardzo fajnie prosić, a do tego tego ruchu nie będzie aż tak dużo, to po prostu będziemy mieć samojeda, który jest zbyt, nie wiem jak to ująć, waży zbyt dużo. O. To, że samojedy uwielbiają ludzi i nawet obcych traktują przyjaźnie, obcy mu nawet nie przeszkadzają, powoduje, że stróż z samojeda jest żaden. Do tego niestety większość ludzi samojedy traktuje bardzo, można powiedzieć, przyjacielsko i ten samojed z jego miną, z jego zachowaniem po prostu nie wystraszy jakiegoś napastnika, kogoś z złymi zamiarami. Po prostu ten samojed zbyt przyjaźnie wygląda. Choć może się wydawać, że pielęgnacja samojeda jest bardzo ciężka, to w rzeczywistości, co ciekawe, tak nie jest, ponieważ ta pielęgnacja, o ile musimy prowadzić ją regularnie, o tyle nie jest aż taka ciężka, no może poza okresem linienia, ponieważ to linienie jest dosyć mocne, szczególnie na wiosnę, a jeśli już chodzi o pielęgnację, to bardziej niż czas potrzebna jest regularna. Samojed jest też sprawnym łowcą i ten instynkt myśliwski łowiecki jest w nim całkiem duży. Dlatego trzeba uważać, żeby na przykład z jakiegoś spaceru nie wrócił nam z jakąś zdobyczą. Trzeba tego pilnować, kontrolować, żeby po prostu samojed samowolnie nie łapał innych mniejszych zwierząt. Więc jak widać, samojed to zwierzę bardzo ciekawe, to psy o bardzo fajnym charakterze, o charakterze mocno odróżniającym je od wielu innych psów, ale czyniącym je jeszcze lepszymi, fajniejszymi towarzyszami ludzi. Więc samojed, jak wszyscy wiemy, bardzo fajny i ciekawy pies. Dziękuję za uwagę, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym, tak żeby ten materiał i inne materiały mogły dotrzeć